Moduł numer siedem dotyczy Power Query. Power Query to jest bardzo potężne narzędzie, które pojawiło się w Excelu w dwa tysiące trzynastym roku. Od tamtego momentu się rozpędza i coraz bardziej wita w takie właśnie korporacyjne progi. I teraz chciałbym Ci pokazać małe, mały trik, małą możliwość, jaką daje Power Query, ale oczywiście to jest tylko przykład, a tak naprawdę szerzej całe te Power Query omówimy na naszym szkoleniu właśnie związanym z tym zagadnieniem. W tym przykładzie pokażę Ci, jak pobrać aktualny kurs e, waluty. Akurat będziemy pobierali to ze strony kantoru. I teraz jak to zrobić? Ja sobie skopiowałem ten e, adres U R L, wybieram sobie kartę dane i opcję z sieci web. Pojawi mi się dodatkowe okno i w tym dodatkowym oknie będę właśnie mógł wprowadzić mój skopiowany w tym momencie adres strony. Wklikuję się po prostu tutaj, wklejam go do adresu U R L, klikam OK i teraz Excel łączy się z tą stroną, więc to chwilę może potrwać, dłużej, krócej, w zależności oczywiście od internetu i od możliwości komputera, na którym pracujesz. On teraz łączy się z tą stroną, stara się ją odczytać, szuka tam pewnego rodzaju tabel, które są zdefiniowane. Możemy sobie te tabele przeglądać, oczywiście niektóre mają jakieś ukryte informacje bardziej związane właśnie z takimi aspektami technicznymi. I oczywiście tutaj mamy na przykład tabelę, która z tego, co mi się wydaje, dotyczy skupu złota. Tu mamy tabelę z kursami. I właśnie to jest ta tabela, która mnie interesuje. Tutaj znajdują się wszystkie waluty, cena skupu, symbol, sprzedaż i tak dalej. I zanim ją wprowadzę do Excela, ja bym chciał ją przerobić. Mnie będzie interesował tylko i wyłącznie kurs euro, więc klikam przekształć dane i w tym momencie Excel odpali właśnie nam moduł Power Query. Power Query, ono ma troszeczkę inny interfejs niż Excel, ona ma inne zakładki, ma tutaj kartę narzędzia główne, przekształć, dodaj kolumnę, widok i w Power Query operujemy nie tyle co na różnych operacjach takich, że możemy je cofnąć kontrol Z, tylko na krokach. Każdy krok jest kolejny i żeby zrobić usunięcie lub wstawienie jakiegoś kroku, możemy sobie go tutaj przestawić, zrobić różnego rodzaju parametry, ale oczywiście to wszystko omówię na tym naszym szkoleniu związanym z Power Query. Teraz pokażę Ci, jak doprowadzić do sytuacji, że mamy w Excelu kurs euro, który automatycznie się aktualizuje, żebyśmy cały czas mieli świeże dane. Mamy wstawione, pobraną naszą tabelę z tej strony internetowej. Aktualnie tutaj mam nagłówki jako kolumny, numerki od jednego do czwartego. Ja bym chciał, żeby te nagłówki były pobrane z tego górnego wiersza. Więc klikam sobie tutaj ten przycisk w lewym górnym rogu tej tabeli i wybieram opcję użyj pierwszego wiersza jako nagłówków. Zwróć uwagę, że tutaj mamy teraz trzy kroki z prawej strony. Źródło, nawigacja, zmieniono typ. Część kroków jest taka automatyczna przy imporcie.
Jeżeli teraz kliknę użyj pierwszego wiersza jako nagłówków, to zwróć uwagę, tu pojawia się właśnie ten dodatkowy krok. I oczywiście on teraz zmienił jeszcze sobie typ automatycznie. Można taki krok usunąć. Czasami on ma na coś wpływ, czasami nie. Raczej zazwyczaj jest jakiś komunikat, gdybym zmienił w środku, usunął, starał się usunąć ten e, krok, to tutaj bym miał informację, czy chcę to zrobić, bo może to wpłynąć na kolejne kroki. Tak więc też to jest jakby taka e, ważna informacja. Teraz e, chciałbym, powiedzmy, ten typ, który tutaj tu się automatycznie ustawia, nie, nie zorientował się, że tutaj są wartości liczbowe. No bo dlaczego on tego nie rozpoznał? Dlatego, że zwróć uwagę, że tu są kropki. E, musi być przecinek oczywiście, żeby to była liczba, więc ja sobie tutaj zaznaczę te e, dwie kolumny i w karcie przekształć wybiorę opcję zamiana wartości. I tak jak w Excelu kontrol H, wybiorę sobie zamień kropkę na przecinek. Zamień kropkę na przecinek, wybieram OK. W tym momencie ten kolejny krok został tutaj oczywiście dodany. I teraz zmienimy sobie ten typ danych, który jest w danej kolumnie. W Power Query bardzo ważne jest, żeby ustalić typ w momencie właśnie tutaj tej edycji. Później może to mieć duży wpływ na e, kolejne kroki. Więc wybieram sobie tutaj opcję waluta, no bo oczywiście my operujemy na walutach. I automatycznie przeskoczyło na prawą stronę, czyli jak dobrze pamiętasz z Excela, liczby zazwyczaj, jeżeli jest automatycznie sformatowana komórka, uciekają do prawej, a tekst do lewej. To samo zrobię tutaj. Waluta. Mamy to zmienione. I teraz jeszcze chciałbym się zawęzić tylko na euro, bo załóżmy nie interesuje mnie nic więcej, więc sobie na przykład wpiszę tutaj euro i klikam OK. No i teraz taką tabelę mógłbym zaimportować już do Excela, ale w sumie mnie interesuje tylko cena sprzedaży. Więc tą cenę skupu i tę nazwę tej waluty usunę, zostawię tylko symbol i cenę sprzedaży, a to sobie usuwam. Tutaj zwróć uwagę, pojawiła się kolejna, kolejny wpis, usunięto kolumny. Taki, taką tabelę wstawię sobie do mojego skoroszytu. Zamknij i załaduj. I w tym momencie Excel stworzy nowy arkusz, który będzie się nazywał ta, tabela zero, tak jak ta tabelka, którą wybieraliśmy w pierwszym kroku. Mogliśmy to zmienić oczywiście po drodze, to też będę omawiał na tym szkoleniu. Pobieramy sobie dane ze strony kursu. Teraz wynosi kurs cztery czterdzieści dziewięć i w momencie, gdybym chciał odświeżyć te dane i znowu pobrać aktualny kurs, mógłbym po prostu kliknąć prawy klawisz myszy, odśwież. W tym momencie znowu łączymy się ze stroną, tak jakby wpięliśmy się w tą stronę. Odczytujemy, jaki jest aktualny kurs na tej stronie i w tym momencie pokażemy zaktualizowaną wartość. Można to zrobić, żeby się odświeżało automatycznie w jakimś tam e, cyklu. Można sobie na otwarcie pliku to pobrać. Są różne możliwości. Oczywiście wszystkie te możliwości omówię w module siódmym podczas szkolenia, więc serdecznie Cię zapraszam do uczestnictwa. Do zobaczenia.